Fired all of the bullets. Yeah, you shot me through the heart. Casting dice and roulette. The game was set right from the start. I don't wanna go, I don't wanna know, I don't want it anymore. I don't wanna go.
Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj klęska urodzaju. 4 gadżety, 4 urządzenia jednej marki, jednej firmy, która nazywa się Forever. Dlaczego akurat oni? Bo wypuścili na rynek 4 fajne, nowoczesne urządzenia, a ich stosunek jakości do ceny naprawdę mnie zaskoczył. Ja już jestem po testach tych sprzętów i teraz chcę Wam opowiedzieć o nich, powiedzieć, jakie są przemyślenia, jakie są wrażenia i czy warto je kupić. Co to takiego? Słuchajcie, taki retro głośniczek, drugi też głośnik, ale słuchajcie, odporny na zachlapanie i na upadki. <laughs> Będę sprawdzał zaraz. Słuchawki dla sportowców, leciutkie, 24 godziny grają na jednym ładowaniu i kolejne słuchaweczki też dla sportowców jak najbardziej z etui ładującym. Ale szczegóły już za chwilę. Zapraszam na Forever Show.
Our wings are burning up in flames. We're going under, bang, bang like thunder, bang, bang like thunder. We're crashing down in a aeroplane. Our love will never be the same. We're going under, bang, bang.
Zaczynamy od propozycji dla sportowców. No wiadomo, że to są wymagający ludzie, bo oni ćwiczą ciężko, intensywnie i słuchawki, co muszą dobrze trzymać się w uszach. No właśnie, jakie są te Forever 4sport TWE300, bo taki mają symbol. Moi drodzy, przede wszystkim etui. Etui, które jednocześnie jest oczywiście ładowarką. W środku słuchawki. Wszystko jest minimalistyczne. Ten plastik jest doskonałej jakości. Bardzo ładnie to wygląda. To akurat kolor zielony, ale są w innych kolorach, na przykład w czerwieni, jeżeli ktoś by bardzo chciał wyróżniać się z tłumu z czerwonymi słuchawkami w uszach i z czerwonym etui. Dlaczego nie? Ja akurat dostałem do testów zielone. Jakie są te słuchawki właśnie i czy one dobrze trzymają się w uszach? Oczywiście, że się <laughs> dobrze trzymają w uszach. Jest to zasługa kształtu, wykonania i dodatków przede wszystkim. To są słuchawki dokanałowe. Mamy nakładki silikonowe w różnym rozmiarze. Są trzy rozmiary S, M i L, ale mamy także taką kolejną nakładkę, też silikonową, z takimi rogami. I te rogi mają znaczenie. Te rogi robią robotę, ponieważ kiedy my słuchawkę włożymy do ucha, w zasadzie to ją trochę wkręcimy, prawda, o nie to ucho, przepraszam, to te rogi powodują, że one się tutaj Tym uchu tutaj zaczepiają, wypełniają przestrzeń i stabilizują tę słuchawkę. I w tym momencie, kiedy mamy je w uszach i ćwiczymy, a ćwiczyłem, co prawda w domu, no bo siłownie pozamykane, nie ma jak ćwiczyć, można pobiegać na dworze, ale teraz akurat pada. Nie biegałem, nie lubię biegać, kiedy pada deszcz i mogę naprawdę spokojnie używać tych słuchawek podczas robienia pompek, skoków, wyskoków. One się cały czas dobrze trzymają w uszach. Mało tego, często zdarzało mi się w przypadku słuchawek dedykowanych sportowcom, że podczas ćwiczeń one się rozszczelniały jak gdyby, prawda? Te dźwięki z otoczenia zaczęły bardziej dochodzić. Tutaj dość dobrze izolują dźwięki z otoczenia, ale one nie mają NFC, więc jak na brak NFC są naprawdę świetne, a więc one się nawet nie są w stanie rozszczelnić, wysunąć z tego ucha. Cały czas świetnie w uszach leżą. To jest chyba najważniejsze, jeżeli chodzi o ćwiczenia sportowe. A co z brzmieniem, bo to też jest istotne, prawda? <laughs> O, słuchajcie, one kosztują 129,99 groszy. Nigdy nie spodziewałem się, że tak tanie słuchawki mogą tak dobrze grać. Naprawdę brzmienie jest absolutnie, absolutnie zadowalające. Są fajne, wysokie tony, środek też jest ok, basy są takie, jak być powinny, nie są przesadzone. Mało tego, możemy przez te słuchawki rozmawiać przez telefon. Mają wbudowany mikrofon, jakość rozmów jest naprawdę bardzo dobra. Rozmawiałem, rozmówca mnie słyszał, ja słyszałem rozmówcę. Czegóż więcej chcieć? Słuchajcie, sterowanie tymi słuchawkami odbywa się przez ten zewnętrzny panel środkowy, dotykowy. I co jest fajne, często zdarzało się przy tego typu słuchawkach, że kiedy wkładaliśmy je do ucha, wkręcaliśmy je do tego ucha i potem chcieliśmy je poprawić, no nie wiem, coś tam nam nie pasowało, to często przez przypadek dotykaliśmy środka, prawda, i przełączaliśmy. No bo tu możemy zmienić utwór na kolejny, tu możemy na poprzedni, głośność, odebranie połączeń. A słuchajcie, to jest też fajne, że możecie bez żadnego problemu, bez wyciągania telefonu zadzwonić do ostatnio wybranego numeru. No, wystarczy tylko dotknąć słuchawek. I teraz tak, jak my je dotykamy tutaj, to ten skok w tych słuchawkach jest na tyle, ma na tyle fajny opór, że przypadkowe dotknięcie, pomizianie tej słuchawki nie powoduje, że coś się przełączy. To jest istotne, zwłaszcza jeżeli coś ćwiczymy, trenujemy i tak dalej. Chcemy je tam poprawić, załóżmy. To jest bardzo dobre rozwiązanie. No i w końcu to są prawdziwie bezprzewodowe słuchawki, w skrócie TWS, czyli True Wireless Stereo. One łączą się między sobą. Zasięg to oczywiście 10 metrów, jeżeli chodzi o telefon. Ładowanie bardzo szybkie. Możemy spokojnie zabrać je w jakąś długą podróż, może nie samolotem, bo teraz to nic nie lata, ale jeżeli chcielibyście poćwiczyć sobie na siłowni i zapomnieliście je wcześniej naładować, no to wkładacie do etui, pyk, wyciągacie i można słuchać. Za 129,99 zł to naprawdę świetna propozycja od Forever.
Słuchajcie, myślicie, że w przypadku produktów Forever to tanio już było? Już nie będzie taniej? Jak to nie? Jak to nie? Skoro te słuchawki, które mam na sobie, przewodowe, kosztują 79 zł. To model Forever Mobius 24 BSH-300. Taki jest ich symbol. Czym się charakteryzują oprócz tego, że są leciutkie, wygodne, malutkie i eleganckie? Czas słuchania muzyki 24 godziny. Czas prowadzenia rozmów telefonicznych, no zgadnijcie ile? 22 godziny. A czas czuwania? Gdybyście je wzięli na przykład, nie wiem, po 100 godzinach, po 200 godzinach, one cały czas będą działały. Dlaczego? Bo czas czuwania wynosi w przypadku tych słuchawek 360 godzin. No pojechali. Dodatkowo magnesik ma znaczenie, prawda? Kiedy sobie je nosimy, nie słuchamy ich, możemy je tutaj złączyć, na pewno ich nie zgubimy. To jest dość istotne, ale przede wszystkim te słuchawki do korzystania na co dzień. Można wykorzystać je do ćwiczeń, absolutnie, Forever nawet to sugeruje. Ja nie ćwiczyłem w tych słuchawkach, ja korzystałem z nich będąc w domu, słuchając muzyki, przemieszczając się po mieszkaniu albo pracując na komputerze. Miałem słuchawki, miałem podłączone je do komputera po Bluetoothie oczywiście. Mają naprawdę fajny kształt, są malutkie, a jak brzmią, pomimo tego, że są małe i wygodne, brzmią też dobrze. 79 zł to naprawdę jest szokująca cena, jeżeli chodzi o słuchawki. Sprawdzałem przed chwilą w internecie, jeżeli chodzi o ich dostępność, szybko się sprzedają, <laughs> okazuje się, więc jeżeli jesteście nimi zainteresowani, to może warto się pośpieszyć, aczkolwiek znając Forever, to oni dostarczą, uzupełnią zapasy i będzie można je bez żadnego problemu kupić. Przy lewej słuchawce tutaj mamy pilota. On jest wbudowany jak gdyby. Ten pilot, jak to pilot, służy do przechodzenia z utworu na utwór, do wracania się do poprzedniego utworu, do odbierania rozmów telefonicznych, do wybierania ostatnio wybranego numeru telefonicznego, a więc wszystko to, co już znamy. Zasięg tradycyjnie przy Bluetoothie to 10 metrów. A jeżeli Wam się już rozładują, bo to nie będziecie chcieli przestać słuchać muzyki przez te słuchawki, no spokojnie, zróbcie sobie krótką przerwę, bo czas ładowania tych słuchawek wynosi zaledwie 4 godziny. W zestawie oczywiście mamy te końcówki silikonowe w różnym rozmiarze, S, M i L, to już jest tradycja, jeżeli chodzi o firmę Forever, a więc 79 zł. Dobre brzmienie, możliwość prowadzenia przez wiele godzin rozmów telefonicznych, fajny design, elegancki, do garnituru, do sportu, naprawdę uniwersalne słuchawki za niewielkie pieniądze. No takie rzeczy to tylko Forever <laughs> chciałoby się powiedzieć, ale serio, podobają mi się.
Słuchajcie, na punkcie głośników bezprzewodowych mam małego fioła. Już nie zliczę, ile ich przetestowałem. Oto kolejny Forever Bluetooth oczywiście, model UNIQ BS-660. Czy mnie ujął kilkoma rzeczami? Na pewno designem, bo wygląda fajnie, zacnie, w stylu retro. Jest minimalistyczny, fajny, ładnie będzie wyglądał moim zdaniem w każdym pomieszczeniu, czy to będzie sypialnia, kuchnia, czy salon. Wszędzie tam naprawdę się spisze. W środku wbudowany akumulator, w pełni naładowany, pozwoli nam słuchanie muzyki do 4 godzin. Ale uwaga, uwaga, nie tylko muzyki, bo wyobraźcie sobie, <laughs> że ten głośnik ma także radio FM i wbudowaną antenę. Zaraz Wam to udowodnię. Spróbujemy włączyć jakąś stację i proszę bardzo. To jest radio. To naprawdę jest radio. Spróbujemy poszukać innej stacji.
Błysk i utwór.
Tu jest zasięg kiepski u mnie niestety w mieszkaniu, ale to naprawdę <laughs> działa, naprawdę gra. Wyobrażacie sobie? No wszystko w jednym, można tak powiedzieć. Możemy go także wykorzystać do rozmów telefonicznych, bo jak się domyślacie, ma wbudowany mikrofon. Z tyłu zamaskowane wejścia, możemy pendrive'a podłączyć, odtwarzać muzykę, możemy włożyć kartę SD pamięci i jest oczywiście gniazdo ładowania. Fajnie to jest zrobione, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ w zestawie dostajemy, o, możemy sobie go założyć na ramię, po prostu nosić jak torebkę. Jest uchwyt silikonowy, czarny. O, bardzo proszę bardzo i już. Mamy torebeczkę, grającą torebkę. Jak brzmi ten głośnik? Dobrze, naprawdę dobrze brzmi. Za te pieniądze to ja jestem w małym szoku. Słuchajcie, no coś Wam puszczę teraz. O. Gra bardzo głośno. Naprawdę bardzo głośno i bardzo czysto.
Waking up in my bed, you're still stuck in my head. I'm not even hungover. I wanna call your phone, tell you what you did wrong, then ask you to come over. Not very good with decisions, know what's right, but I don't listen, I don't.
Świetnie wygląda, długo pracuje na baterii, ma wbudowane radio, brzmi naprawdę bardzo dobrze i gra głośno. Czegoż więcej chcieć? Tylko brać.
Słuchajcie, ostatni głośnik to <laughs> ze względu chociażby na kolor, ale nie tylko, prawdziwa wisienka na tym gadżeciarskim torcie od Forever. To mały głośnik, prawda? Kiedy moja córka go zobaczyła, mówi: nie, tata, on będzie mój, błagam, będzie mój, ja chcę ten głośnik. Dlaczego? <laughs> Słuchajcie, ja jej się wcale nie dziwię, bo on świeci w 6 kolorach. Tak, ma wbudowane diody. Ma wbudowane diody, możemy tu zmieniać ten kolor. Z tyłu jest taki przycisk, który możemy zmieniać właśnie w jaki sposób, na jaki kolor świeci. Może to być zielony, niebieski, Jezus Maria, różowy. <laughs> Naprawdę jest fantastyczny dla dzieciaka, to jest idealne rozwiązanie, ale nie tylko dla dzieciaka, bo dla rodzica także, ponieważ mamy z takim głośnikiem, kiedy wręczymy go dziecku, święty spokój. Dlaczego? Właśnie dlatego, słuchajcie, jest odporny na upadki, jest także odporny na zachlapanie. Słuchajcie, to jest właśnie to. Możemy wysłać dziecko z tym głośnikiem na wakacje, na obóz, gdzie tylko chcemy i wiemy, że ten głośnik wróci do nas w całości. Chociaż z dziećmi to wiecie, jak to jest, nie? Może być różnie. Czym się charakteryzuje? Przede wszystkim 5 godzin działania na jednym ładowaniu, a więc naprawdę jest nieźle. Łączy się z telefonem po Bluetoothie oczywiście do 10 metrów. Z tyłu możemy włożyć kartę pamięci i z niej odtwarzać muzykę. Jak gra? Powiem Wam, kosztuje niewiele ponad 100 zł, 119 chyba z haczykiem, ale muszę Wam włączyć, jak on gra, bo <laughs> ja tutaj tym byłem zaskoczony.
And I complain and dismiss it, and I keep on reminiscing. I know,
On naprawdę fajnie brzmi.
baby, you're bad. Baby, you're bad. Baby, you're bad. Baby.
To naprawdę super gadżet. Ale wyobraźcie sobie, że w tym roku ten głośniczek zdobył nagrodę i to nie byle jaką, Red Dot, czyli za design. Red Dot Design Awards 2020. I rzeczywiście należy mu się ta nagroda, bo jest wyjątkowy, w dobrej cenie, gra fajnie. No i w podróży, na zewnątrz, na biwaku, na spacerze dla młodego człowieka idealne rozwiązanie.